Dobry wieczór, witam Państwa na konferencji prasowej po meczu szesnastej kolejki T-Mobile Ekstraklasy. P G E G K S Bełchatów przegrywa z Legią Warszawa zero trzy, tym samym przerywając passę jedenastu meczów bez porażki w T-Mobile Ekstraklasie na własnym stadionie. Gratulacje dla mistrza Polski. Congratulations, coach.
Dziękuję.
And let us hear your opinion about this match.
Uh, very happy with the win, as always. We uh, played a good game today. Um, we're solid. Uh, we scored some great goals, and uh, it's good to, to win when, when we lost the last three games. So this was uh, more closer to what our, uh, our uh, level is, uh, and to beat Bełchatów three zero away from home when they have not lost at home this season and not conceding many goals either at home. So we are pleased with the result. We're pleased with most of the play. Of course, there are things to improve, but uh, there was a big, big step in the right direction. Uh, if you think about the, the last game we played, we were more solid in our own box and we, we were more effective and were able to score and create some big, big chances. So I'm very, very happy.
Przede wszystkim oczywiście jestem oczywiście bardzo zadowolony po, jak to po wygranym meczu zagraliśmy solidnie. Myślę, że nasz poziom w tym meczu był dobry. Na pewno dobrze jest pobić, pokonać G K S, który do tej pory szczególnie u siebie nie, nie tracił dużo bramek. Z tego jestem na pewno zadowolony. Są jednak rzeczy do poprawy, ale na pewno podążamy w dobrym kierunku. Dobrze było wygrać na tym stadionie po, po ostatniej porażce. Dobrze, że graliśmy efektywnie, efektownie i kreowaliśmy, myślę, że dobre sytuacje. No i te bramki na pewno też mogły się podobać. Bardzo proszę o pytanie do trenera Berga w języku angielskim lub polskim, jak Państwo uważacie.
Yeah.
Who, who in your opinion was the best player of Legia this during this game?
I think um, today Ondrej Duda was the best player, but we know he's, he's very, very good. But the one I was most pleased for was uh, Helio Pinto, who's been out, not played much, uh, played left back, and then to play in his normal position and to, to help us play the way we did and dominate the game, and his passing was super. And uh, he had a very, very good game, so it was good to see.
No, pan zapytał, kto był zdaniem trenera Berga najlepszym zawodnikiem. E, Uznał, że był nim Ondrej Duda, natomiast jest najbardziej zadowolony z gry Helio Pinto, który ostatnio grał mniej, teraz wystąpił na, na, na innej pozycji, natomiast miał parę dobrych pasów, parę dobrych podań i pomógł w tej grze, którą Legia dzisiaj pokazała.
How about Kosa? Is he coming back to his uh, top level?
Who?
Kosa, Kosecki.
Yes, oh, I've. He also played really well today. He scored a goal. He had some fantastic runs which we could have used, which was not used. So maybe he could have scored more, but uh, he worked hard. He scored a goal, and he his tactical, his movement was very, very good. So it, I'm, I'm delighted to see. The only thing, he got kicked from behind, um, and that's why he had to come off with an injury. Orlando also worked really hard, was strong, physical, made some, some good moves with the ball as well, and it was good to see him back again after a little injury, and that's why I have to come off as come off today as well, because he was getting a little bit stiff. So, um, but hopefully he should be okay for the next game.
Pan zapytał o występ Jakuba Koseckiego, w sensie czy jego forma rośnie, czy jest, zaprezentował to, co powinien. Trener Berg no, był zadowo- jest zadowolony z, z gry Kuby, nie tylko z bramki, ale z tego, co dał drużynie. No, jedynym minusem jest ten uraz, którego doznał, po którym musiał zejść. Trener Berg jest także zadowolony z powrotu czy z, z gry Orlando Sa, który też, jak wiemy, miał, miał pewną przerwę, ale ponownie pomógł zespołowi, pomimo tego, że grał ostatnio mniej.
Bełchatów also had their chances. Uh, it, the result is looks like it was easy, easy win, but uh, what's your opinion about uh, Bełchatów?
No, they're a good team. Uh, I think they've done really well. Come from, and the, when they got promoted, of course they won many matches, so they taken that good play and good feeling And experience with them and into the Ekstraklasa, and they have shown that this season. They're a good football team, good organized, have a good uh, playing philosophy, which you can see the players understand and they play good. So the first twenty-five minutes was difficult for us. Um, and the game was a little bit uh, in the balance. Um, they had some good chances to score. We, we were able to block and to, to save them, which was good defending by us as well in the box. Better defending this time than last game we played. And uh, I think in the second half, the, the difference between the teams showed a little bit more.
Kolejne pytanie dotyczyło <clears throat> gry P G E G K S Bełchatów, ponieważ wynik wskazywałby na, na łatwe zwycięstwo. Czy tak było? Trener odpowiedział e, przede wszystkim, że P G E G K S Bełchatów to dobra drużyna, która po awansie, gdzie osiągnęła dobre, znaczy w dobrym, e, mm, dobry sposób awansowała, następnie zaliczyła kilka dobrych występów, zwycięstw. E, no, czuła się dobrze. Ta organizacja na pewno była dobra, filozofia gry też się sprawdzała i do tej dwudziestej piątej minuty ten mecz był trudny dla Legii, był taki na, na zmianę, gdzieś tam akcja się przenosiła, tak można to powiedzieć, już trochę rozszerzyłem, ale akcja się przenosiła z jednej bramki pod drugą. E, stworzyli G K S, G K S stworzył, G K S stworzył e, swoje sytuacje, natomiast e, Legia tym razem e, w odróżnieniu od ostatniego meczu lepiej e, broniła.
Tak było.
Natomiast w drugiej połowie no, różnice między dwoma zespołami już były, już była, ta różnica była już do, była dosyć wyraźna.
Okay.
Czy są jeszcze pytania?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.
Do widzenia. Witam w drugiej części konferencji po spotkaniu P G E G K S Bełchatów Legia Warszawa. O komentarz do spotkania proszę trenera gospodarzy, pana Kamila Kieresia.
Przede wszystkim trzeba pogratulować Legii zdobycia trzech punktów. To jest nasza pierwsza porażka na własnym stadionie w tym sezonie w Ekstraklasie, a generalnie druga porażka na własnym stadionie w roku dwa tysiące czternastym. Myślę, że do spotkania z mistrzem Polski przygotowaliśmy się Pod tym kątem, żeby po cichu sprawić niespodziankę, żeby poszukać tutaj punktów bądź trzech punktów na własnym boisku. Ja myślę, że ten moment do trzydziestej trzeciej minuty, kiedy straciliśmy bramkę na zero jeden, to uważam, że to był bardzo dobry okres naszej gry. Drużyna realizowała założenia taktyczne. Byliśmy bardzo agresywni, nie schowaliśmy się na naszej połowie. Już w środkowej strefie atakowaliśmy Legię i myślę, że do tego momentu Legia niewiele mogła zdziałać na boisku. To Legia moim zdaniem miała większy problem w konstruowaniu akcji. My, my właśnie te odbiory piłki, dużo mieliśmy odbiorów w tej fazie, przekładaliśmy na, na, na akcje ofensywne, chcieliśmy grać z kontry. Kilka było sytuacji, gdzie oddaliśmy strzały, ale te strzały na pewno były niecelne. Tuż przed stratą bramki na zero jeden mieliśmy stały fragment gry, gdzie byliśmy bliscy zdobycia bramki i myślę, że właśnie ta trzydziesta trzecia minuta z perspektywy spotkania była decydująca. Moim zdaniem, bo to było blisko mojej ławki rezerwowych, moim zdaniem w tym momencie tam faulu nie było na Wdoriaku. Troszkę sędzia moim zdaniem przesadził w tym momencie. No, czasami właśnie taka decyzja, jeden gwizdek powoduje, że za chwilę z tego był rzut rożny. No i tracimy bramkę. Na pewno przy rzucie rożnym nasza nieuwaga, przede wszystkim błędy w kryciu, złe ustawienia zawodnika w strefie i to, to uważam, to był bardzo, bardzo ważny dla aspektu spotkania moment, tak już powiedziałem. Po tej bramce było widać, że drużyna troszkę jak gdyby zgasła na pewien moment, już nie byliśmy tak agresywni, nawet jak byliśmy przy piłce, było dużo niedokładności, no i efektem była taka bramka do, do szatni. Wiadomo, że Legia jest klasowym, klasową drużyną i przy wyniku dwa zero, zero dwa naprawdę no, ciężko gdzieś tam powiedzmy szukać jakiegoś optymizmu, ale na pewno w szatni nikt głowy nie zwiesił. Mówiliśmy sobie w szatni, że przede wszystkim nie grajmy radosnego futbolu, grajmy konsekwentnie to, co graliśmy od początku, te sytuacje, które stworzyliśmy na początku meczu, chcieliśmy właśnie bardzo podobnie grać. Szukaliśmy tej bramki kontaktowej, ale myślę, że z przebiegu całej, całej drugiej połowy zabrakło nam na połowie przeciwnika takiej jakości piłkarskiej, bo na pewno wiele razy w tym polu karnym gdzieś tam się znaleźliśmy, było kilka strzałów, kilka dośrodkowań, ale właśnie tak jak mówiłem, albo złe wybory, yy, słabe strzały, bądź złe przyjęcia piłki, to było co, coś, co nie pozwoliło nam yy, poszukać tej kontaktowej bramki. Legia konsekwentnie grała w drugiej połowie, nabrała pewności siebie, yy, operowała bardzo dobrze piłką i to operowanie piłki też nas yy, kosztowało mnóstwo sił. Także, yy, także, także Całość tej drugiej połowy na pewno nie wyglądała tak, jakbym chciał. Efektem tego była trzecia bramka. Szkoda, że znowu ze stałego fragmentu, znowu błąd w kryciu. Szkoda, szkoda właśnie tych stałych fragmentów, bo z przebiegu sezonu to był bardzo nasz dobry moment. Nie traciliśmy tych bramek z tego elementu, a dzisiaj niestety te błędy dwukrotnie się posypały. Teraz jest taki moment po porażce zero trzy, nie jest to przyjemny moment. Ja też nie chcę tutaj jak gdyby klasyfikować tego meczu, że y, można wkalkulować porażkę z mistrzem Polski. Wcale tak nie uważam. Y, na pewno musimy teraz przeanalizować te, te błędy, y, powielić na pewno fragment trzydziestu pierwszych minut y, w następnym spotkaniu i szukać takiego przede wszystkim y, no, charakteru na następny mecz. Trzy mecze zostały do, do końca sezonu i musimy, musimy konsekwentnie gdzieś tam poszukać punktów.
Dziękuję uprzejmie. Proszę o pytania do trenera Kamila Kieresia. Rozumiem, że wszystko jest jasne. Dziękuję uprzejmie. Do zobaczenia za dwa tygodnie.